Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra. Y, witam was w grze Beholder. No i jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, y, no bardzo zdziwiło mnie zachowanie państwa ranków. Podpieprzyli mnie po prostu. Mam zadanie, co prawda, daj farbę, daj nożyczki, ale y, no boję się tego, że może być tak jak ostatnio, czyli pasowałoby, nie mamy kupca. Co mogę zrobić? Mogę iść przeszukać różne pomieszczenia. Doran Noel. Tu nie ma nic do przeszukania. Czekam na kupca, bo może od kupca bym kupił... No bo boję się... Aha, ekwipunek, czyli w pralce nie ma nic. Tu też nie ma nic. Tu jest druga pralka. Czerwona skarpeta, niebieska skarpeta, no to jest mi niepotrzebne w ogóle. Więc tak, tak jak mówię, no... Boję się po prostu tego, że może się to skończyć tak jak ostatnio. Że podpieprzy mnie gościu, no, że przekupiłem go wtedy za tą flaszkę, co załatwił papiery dla shimmerów. No, ale niestety, no, mi się wydaje, że to będzie już chyba koniec serii. No nie wiem, czy, czy będę zaczynał jeszcze od nowa, czy potem jakoś, nie wiem, czy jak zacznę na przykład nową grę, czy dialogi się zmieniają. No bo szczerze, wracać do, do tego save'a, kupca nie ma, jeszcze nie ma. Fotel pusto. Wracać do tego save'a, gdzie, nie wiem, gdzie na przykład załatwiałem te papiery z panem Rankiem dla pana Shimmera, to mi się wydaje, że to też jest takie trochę, no, no nie do końca. O, mamy nożyczki. Zabierz. Kurde, jakby się udało jeszcze farbę znaleźć. No i pięknie. No to tym sposobem możemy iść tutaj. I damy to i to. Tylko co robi gościu? Śpi. No to nie będę go budził.
W związku z niedawnymi zajściami na uniwersytecie zostało zamknięte decyzją ministra porządku. Wszyscy pracownicy zostali zwolnieni, część studentów wysłana do obozu pracy, a reszta do walki na froncie. Okej, co tu mamy? Żywot twórcy. Dalekie kraje. Dosta- daliśmy pieniądze synowi, chociaż myślę, że to nie było za dobre. Ale mam nadzieję, że z tego... Nie chcę tracić pieniędzy na to, żeby oddawać kolejne mieszkania. Chociaż w sumie bym... O, jest kup... Ale w sumie teraz kupca nam chyba nie jest potrzebny. Handel. Co pan dzisiaj sprzedaje? Proszę spojrzeć. O, ma nożyczki. Też mamy nożyczki. List. Płyta, płyta, pamiętnik, książki, dżinsy, zegarek. Wieża z krążków, grzebień. Portmonetka, ręcznik, szczoteczka do zębów. To jest chyba wszystko to, co myśmy mu sprzedali. Gumowa kaczka za dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów? Boże święty. Książka, aspiryna, krawat, krawat, czekolada, jabłko, whisky. No to w sumie szczerze na razie nie ma nic ciekawego. O, kolejny list. Yy, ale to, to już wiemy. Teraz tak, pytanie jest, gdzie jest pan, jak on się nazywał? Co, on wyszedł już? Nie, jest. Idzie akurat, pewnie jadł. Dobra, lekarz niech sobie idzie. Pogadajmy z nim. Rozmawiaj o ważnym zleceniu, nie. Żywot twórcy. Prosił mnie pan o kilka rzeczy. Byłbym wdzięczny, gdyby przyniósł mi pan nożyczki i farbę. Daj farbę. Daj nożyczki. Dziękuję, tylko mi się wydaje, czy one są jakieś dziwne. Jeśli się panu nie podobają, to mogę je zabrać. Przepraszam, wszystko z nimi w porządku. Dziękuję za pomoc. Ok, lecimy odebrać telefon, ale to co? Nie wpadło nam nic? Jak on się nazywał? Anton Grubicz. Dobra, odbierz telefon. Dzień dobry. Masz dla mnie jakieś informacje? O! Grubic zrobił ze mnie chłopca na posyłki. Prześlę na twoje konto niewielką sumę. O! Anton Grubic pracuje dla rządu. Hmm.
Myślę, że tego może nie będę mówił. To bardzo dobra informacja, nadchodzi bardzo ważny dzień. Dzisiaj Anton opuści twój dom, nie przegap jutrzejszej gazety. No ale co, on przecież nigdzie nie pojechał. No dobrze, no. No ciekawe jak teraz oni ten... No Anton opuści, no my mamy dwa tysiące dwieście, z tego co pamiętam, jak mnie Ranek podpieprzył, potrzebowałem chyba trzech tysięcy dolarów. On się chyba wyprowadza, tak. Czyli został nam tylko lekarz w domu. Kurde, no. Dobra, wyremontujmy, żeby nie było, że, że zasiedlenie. Potrzebuję mieszkania na okres, jaki pozostał do wiosennego poboru. Nie pracuje. Bibliotekarka. Operatorka taśmy produkcyjnej. Wynajmij. Może się jakoś przyda. O właśnie. I teraz jest opłać, a ja mam tysiąc siedemset. No i co teraz? Nie mogę z tego wyjść. Znaczy się mógłbym wyjść z gry i wrócić ten, ale... No powiem wam tak. Sprawa wygląda po prostu prosto. Właśnie kończy się seria z Beholdera. Gdyż gdybym miał te pieniądze, a myślałem, że zrobię ten, to zadanie z farbą, nożyczkami, no to coś tam wpadnie. No wpadło, ale miałem i tak dwa tysiące dwieście. Wyremontowałem to jedno mieszkanie. Myślałem, że jeszcze będę miał jakiś czas. Ale no niestety czasu nie mam. I teraz co? Mam tysiąc siedemset, a oni chcą trzy tysiące. Więc nie wiem, zobaczymy, czy będzie mi się chciało dalej grać i prowadzić serię od nowa. Chociaż powiem szczerze, gra mi się podoba. Sam pomysł zarządzania budynkiem, rozmawiania z y, lokatorami, przeróżne zadania, gdzieś musisz na przykład y, zdecydować, czy powiesz prawdę, czy nie powiesz prawdy. To ja właśnie było z Rankiem, że Ranek tu fajnie, wszystko ok, załatwiłem mu whisky, on załatwił papiery Shimmera. Shimmer potem oczywiście też mu załatwiłem gościa z Bosmana, który wziął go na statek i ten, ale okazuje się, że zginęli. Po czym okazuje się, że pan Marek Ranek, który wszystko załatwił ładnie i nawet nie wskazywało nic na to, że, że, że mnie podpieprzy albo coś.
To pisze, obywatel Marek Ranek poinformował nas o próbie przekupstwa urzędnika państwowego. Uzyskaliście nielegalny dostęp do zaarchiwizowanych dokumentów Klausa, Klausa Schirmera. Zostajecie ukarani upomnieniem oraz grzywną. No i to jest właśnie to, że czasem grasz, myślisz, że może robisz dobrze, może nie. No chciałem im pomóc, tak, żeby, żeby czasem nie zginęli i, i dlatego był taki pomysł, że właśnie i ten Bosman, i ten, i ten pracownik archiwum, ale to jest tak wszystko poplątane, że oni już zginęli, a ten dopiero teraz yy, poinformował ich o próbie przekupstwa. Także no, gra jest fajna, ale nie wiem, czy, czy będę prowa- czy będę prowadził drugą serię. Może za parę dni jakoś yy, zobaczę, bo na razie, yy, jak wiecie, no to cała sytuacja na Ukrainie też za bardzo, ja też dużo pracy w, w robocie mam, nie za bardzo też jest czas na nagrywanie. Mam nadzieję, że jakoś to się ułoży i na Ukrainie, i u mnie w pracy, i mam nadzieję, że jakieś przyjdą lepsze czasy. No a póki co, no to wiecie, i sytuacja zmusza, i ten. No a jeżeli chodzi o sytuację w Beholderze, no to tak jak mówię, no ja mogę cały czas wracać do tego samego save'a, ale zawsze będzie przychodził ten list, gdzie muszę zapłacić, no i musiałbym mieć te, te pieniądze. No myślę, że gdybym podpieprzył teraz tego Antona Grubica, że płaci, że pracuje dla rządu, pewnie bym zdobył te pieniądze. A w sumie wiecie co, mamy trochę czasu. E, dobra, no oczywiście teraz będzie koniec gry.
Wszyscy mieszkańcy ulicy przyszli zobaczyć, jak policja wrzuca Karla do swojego wozu. Twarz pokrytą miał krwią, a przy pasie, gdzie dotychczas wisiał pęk kluczy, pojawiła się dziura. Powstała, gdy policjanci zerwali go razem z kawałkiem materiału. Nawet w obliczu gorzkiego końca swojego krótkiego żywota, Karl nikomu z rodziny Karla Steina nie było dane dożyć końca tego roku.
No dobrze, teraz tak, spróbujmy to zagrać jeszcze raz, ale inaczej. Członkowie rodziny Karla mogą zginąć, jeśli nie spełnisz ich próśb. Aha, ale próśb kogo? No i to tak jak jest, tak jak mówię właśnie, tu możemy wracać do tego save'a ostatniego, bo save się zapisuje po ostatnim zrobionym bodajże e, zadaniu, ale już przynajmniej wiemy, co i gdzie możemy zrobić, więc od razu pójdę tak. Tu do łóżka, bo wiem, że tu będą, powinny być nożyczki, przedtem były.
A, jednak nie ma. Hmm. A farby są. Dziwne. Ale przeszukajmy, może będą gdzieś w innym miejscu. Fotel nie ma. Chyba że w szafie były? Są. Pomyliłem się, myślałem, że są w łóżku. Yy, mam nadzieję, że gościu jeszcze nie śpi. Popatrzmy, co robi. Nie śpi. Zapukajmy. Idzie. Okej, damy mu... Od razu damy mu nożyczki i farbę. I zobaczymy, co teraz żywotwórcy. Daj farbę. Daj nożyczki. Zakończ rozmowę, telefon dzwoni. O właśnie. I teraz zobaczymy. Bo w sumie my przecież pracujemy z rządem. Odbierz telefon, odbierz prywatną. Dzień dobry, Karl. Masz dla mnie jakieś informacje? Zróbmy. Grubic zrobił ze mnie chłopca na posyłki. W ramach zadośćuczynienia prześlemy na twoje konto niewielką sumę. I teraz dajmy Anton Grubic pracuje dla rządu, bo przedtem dałem nie. U waszego protegowanego wszystko w porządku. I wyszło na to, że i tak przyszedł list od ranka. I nie wiem, jakby się to nie wydrukował ulotek. O nie. Ulotki wydrukował, tylko treść raczej się wam nie spodoba. Gdybyście zgodnie z planem rozdali je wśród protestujących, stalibyście się pośmiewiskiem. Dobrze, że mi o tym powiedziałeś. Nie zdradzaj mu, że wszystko wiemy. Musi dokończyć swoją pracę. Nie na twoje konto powinny wpłynąć pieniądze. No. Czyli można to rozegrać też inny, inny sposób. I teraz na przykład nie będę... Teraz sobie po prostu zrobimy tak. Tu jest dyrektywa, tu jest coś, aha, zapłać. Dobra, to mogę zapłacić to. I od razu mieszkanie, remont mieszkania.
I zobaczymy teraz, y, y, jak potoczy się teraz sytuacja, bo on się wyprowadza, tamci wiedzą, że on pracuje dla rządu. Tu zasiedlimy, no niech będzie ta, a niech będzie ta operatorka taśmy jakiejś tam robotniczej. Pan Anton Grubic chyba wyjeżdża. Także widzicie, no jest dużo możliwości. No co prawda, o, ich przyjechała Rowena Pie-, jak? Rowena Pietrak, dobra. No, ale przynajmniej opłaciliśmy karę, czyli jakoś już, no w zasadzie to już było, więc jakoś jakby nie było, to e, żeśmy, można powiedzieć, z tego jakoś wyszli, tak? Bo na przykład gdybym nie zarobił tej kasy, skończyłby mi się czas, przyszłoby wezwanie do zapłacenia, a ja miałem wtedy, tak jak widzieliście, tysiąc siedemset złotych. O, czyli nie, czyli jednak mamy trójkę, yy, mamy, mamy lekarza, mamy tą operatorkę i tu była chyba, nie wiem, mi się wydaje, że nauczycielka. No ale tak, i tak nic więcej nie zrobimy, bo mamy dwieście pięć tylko dolarów. Ale ciekawi mnie, jak będzie wyglądała sytuacja z właśnie z Antonem. Co ta nasza żona robi? Anna Stein. Pisze list. Aha, nie chce ze mną rozmawiać. Otrzymano nową wiadomość. Gdzie? Ale się trzeba uchodzić. Lekarz co stoi. No to to już było. Dobra, to to są misje zrobione. Tu są mieszkania. E, tu są te dyrektywy. Aha. Aha. Czyli profile, bo w sumie my też możemy robić profile tych ludzi, tylko że ja za bardzo nie wiem, gdzie oni są. Co to znowu się dzieje? A to nie jest czasem moja żona?
Czekajcie. Suterena. Tak, moja żona umarła chyba. Ale jaja. Dobra, mogę pogadać z Aloisem. Dzień dobry. Zakończ rozmowę. Czekajcie, no to... Ale to z drugiej strony po co ona tam szła w ogóle? Popatrz tu. Tu nie ma nikogo. Chodźmy na samą górę. A nie, nie, nie. O, pogadaj z nią. O, tu, dobra. O co chodzi? Zapytaj o poprzednie miejsce zamieszkania. Nie, bo ona i tak powie, że to jest nie ten, że nas to nie interesuje. Więc no w sumie została taka sytuacja, że nie, nie za bardzo mamy z kim gadać, bo został lekarz i została ta nauczycielka. Hmm. Ktoś przyjechał. O, przyjechała Rowena Pietrak. Nie, bo tak się zastanawiałem. E, przedstaw się. Jestem Karl, zarządzam budynku, nazywam się Rowena Pietrak. Wreszcie znalazłam odpowiednie mieszkanie w pobliżu fabryki. Pracuję przy taśmie produkcyjnej i bardzo mnie to męczy, więc nie mam, nie mam sił na długie dojazdy. Mam nadzieję, że będzie się tu pani dobrze mieszkało. Ja też, proszę powiedzieć, czy czujniki przeciwpożarowe w mieszkaniu działają? Działają idealnie, sprawdzam je regularnie. Dlaczego pani pyta? Moja praca w fabryce polega na lutowaniu różnych mechanizmów. Proszę się nie zdziwić, jeśli z mojego mieszkania da się wyczuć zapach spalenizny. Dziękuję za ostrzeżenie. Rozmawiaj o pracy. Praca przy taśmie produkcyjnej musi być bardzo interesująca. Co pani przy niej robi? Składam silniki urządzeń gospodarstwa domowego, które państwo instaluje w mieszkaniach. Pewnie pomyśli pan, że to mało kobiece zajęcie, ale w naszej fabryce pracuje naprawdę wiele kobiet. Zorganizowaliśmy w zakładzie zawody w składaniu urządzeń A G D i to kobieta Pobiła rekord w kategorii pralek automatycznych. Jakie to interesujące. Zawody w gotowaniu zupy na czas też organizujecie? Bardzo zabawne, typowy męski humor. Gdyby to gospodynie domowe zarządziły krajem, to nikt nie chodziłby głodny. Szefem naszej zmiany też jest kobieta. Myśli nad zaangażowaniem się w politykę. W przeciwieństwie do mężczyzn polityków, którzy są zwyczajnie nieprzyjemni, politycy kobiety są po prostu obrzydliwe. Dlaczego? Ponieważ są w naszym kraju niczym więcej niż wytworem wyobraźni, zupełnie jak święty Mikołaj. Pana poglądy na temat kobiet są tak szerokie, że nie mieszczą mi się w głowie. Od pańskiego szowinizmu znowu zaczyna mnie boleć głowa. Ból głowy typowe. Niech mi pan zejdzie z oczu. No dobra, no niech idzie, no co zrobimy, więcej nic nie zrobimy. Jeszcze przyszedł jakiś list. Pracownicy kopalni numer siedemnaście zorganizowali strajk. Władze zamknęły kopalnię i zwolniły górników. Rannych przewieziono do szpitala. Wiadomości kulturalne dwudziestego w każdym domu kultury odbędą się uroczyste koncerty, by uczcić urodziny naszego wielkiego wodza. Ministerstwo Kultury prowadzi przesłuchania amatorskich zespołów muzycznych. No, czyli powiedzmy sobie, że taki, można powiedzieć teraz już taki spokój, chociaż dziwi mnie, co się stało z moją żoną, bo widziałem, jak tu szła, jakiś, nie wiem, wózek miała narysowany, tak jakby na zakupy czy coś i nagle, a w ogóle nie chciała ze mną gadać. Potem ci ludzie biegali i Anna umarła. Mówiłem? No i, i teraz... Dobrze, ale na tym sobie dziś skończymy. Mam nadzieję, że to jakoś się rozwinie jeszcze. Chociaż mieszkaliśmy tu z żoną, z córką i, i synem, a okazuje się, córka umarła na chorobę, żona umarła nie wiem przez co, czy ją potrąciło auto, czy ją pobili, czy coś w tym tłumie. A syn wyjechał i zostaliśmy w suterenie sami. No, z jednej strony problem z głowy, bo mm, otrzymano nowy rachunek? Za co? Jasny gwint. Dobrze. Ja kończę na ten temat. Na razie. Będę musiał się skupić, jak zarobić znowu pieniądze. No i co? Czekajcie. Co to podjechało?
Żyjecie w najwspanialszym kraju na świecie. Mieszkańcy innych państw wam zazdroszczą. Każdy z was otrzymuje wszystko, czego trzeba.
Mhm. Dobrze, ale my sobie już my sobie już podziękujemy na razie w tym odcinku, także widzimy się w następnym. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć.